I co, kurwo? Było się srać, kurwa, do mnie? Z chłopakami żeśmy cię przynieśli i co?
Policja! Proszę otworzyć!
Czekajcie.
Policja, otworzyć drzwi!
I didn't know they have like
Ty, dajcie shota. Przecież ja nie trafiłem heada.
main goal to advance in U S A, you know?
Mhm.
O!
Chcesz zupę?
Jaką zupę?
E, z wietnamską. E, kuchnia wykwintna.
Mhm.
Mm, suszone warzywa, liofilizowane.
Mhm.
Mm, do tego przyprawy tarte w moździerzu. E, oddzielane, se, separacja mechaniczna.
Mhm. Mhm.
Zmielone na pyłek.
Mhm.
Do tego makaron jajeczny, zbity, ale z ekskluzywną nutką takiego poczucia nudla.
Zupkę chińską.
Tak, dokładnie.
O tak, jakby zrobię. Jaka wielka, a taka chuda. Jest, mamy szako! Czekajcie, pierdolnie prąd? Nie, jedziemy. A się spociłem.
Wypierdalaj z tego pasa! Śmieciu ty! Kurwo jebana, umiesz jeździć psie?
Weź! On dobrze jechał.
Jechał jak śmieć!
Ty kurwo jebana ruda na topie, chuj ci. Wesołych świąt.
Jak łatwo trolla, kurwa, wytrącić z równowagi.
Kogo?
Trolla.
No, logopedę ty kurwa wytrącasz z równowagi.
Kurwa! Kurwa! Nienawidzę takich sytuacji, nie? Chuj mnie takie coś, kurwa, mam ochotę sobie połamać ręce, nie?
Ja
Rozkurwić se rękę o biurko. Że chłop tam nie ginie, potem kurwa...
Leży pod oknem.
Może B ostatni. Patrzcie galę.
Mega mi przykro teraz. I ja po prostu uważam, że Popo jest w kurwę toksyczny. I naprawdę szkodził nie tylko Julii, ale w tym momencie i, i mi. I po prostu ja nie wiem, jak ktoś kurwa taki jak ty w ogóle może kurwa sobie swobodnie nagrywać streamy i tak dalej, i tak dalej. Co ty sobie myślisz? O mnie, tak?
I Potter! Ja pierdolę, dobra! Jestem chory, jestem chory na coś! Widzowie! Ty to jesteś gość.
O.
Och, spierdol mi się do mordy. Proszę jeszcze raz.
Malutki.
Wypnij się i puść mi go prosto w ryj. O!
Weźmiemy są uniaki.
Och, pierś mi w ryj.
Co?
O ja. O ja.
Dobra, kurwa, <laughs> idę w chuj, bo staje mi powoli.
<laughs> Przyjedź mnie wyruchać.
O Jezu.
O, ale byś se dał to.
Nie mów tak.
Byś kurwa zrobił. Oj, oj.